O, myślałem, że o Facebooku mam mówić. Ile kosztuje produkcja profesjonalnego filmu reklamowego? To jest jedno z pierwszych <laughs> pytań, które pojawia się, gdy myślisz o wideo dla swojej firmy. No i słusznie. Inwestycja musi się opłacać, ale prawda jest taka, że koszt produkcji filmu reklamowego zależy od bardzo wielu czynników. To trochę tak jak z samochodem. Możesz kupić budżetowy model do miasta albo luksusowego S U V-a. Każda opcja ma swoje zastosowanie i inną cenę. Najlepiej, żeby było tanio. Najważniejsze pytania, które wpływają na budżet. Pierwsze, jak skomplikowana ma być produkcja, tak? Czy wystarczą Ci proste nagrania z montażem, tak jak na przykład ten film, to jest dość prosty film. Czy potrzeba Ci jakichś zaawansowanych animacji, efektów specjalnych albo ekipy na planie filmowym, tak? Druga rzecz to jest, ile dni zdjęciowych będzie potrzebnych. Ja na przykład te filmy nagrywam w kilka minut, ale nagranie krótkiego spotu może trwać jeden dzień. Większe produkcje wymagają nawet kilku dni, czasami tygodni, zależy, jaką rzecz potrzebujesz. No i pytanie, czy potrzebujesz profesjonalnych aktorów, scenografii, lektorów, bo to wszystko wpływa na koszt. A, i jeszcze jedno, jakie jest miejsce nagrań, tak? Czy to biuro, czy studio, czy może trzeba wynająć specjalną halę. To też generuje większe koszty. No i koszt filmu może wynosić od kilkudziesięciu złotych do kilkuset, a nawet kilku tysięcy, a czasami kilkudziesięciu tysięcy. Wszystko zależy od tego, jak bardzo popłyniesz z, z pomysłami i tak dalej. Jeśli chcesz dopasować wideo do swojego budżetu i potrzeb, to skontaktuj się z moim zespołem Studio Kreacja. Myślę, że znajdziemy dla Ciebie rozwiązanie dopasowane do Twojego budżetu i potrzeb, które chcesz zrealizować.